Dzień dobry, z tej strony Alek Biesiada, jestem lekarzem i autorem bloga lekarz rodzinny kropka blog, a to jest wideo i podcast dedykowany koronawirusowi. Witam Was bardzo serdecznie, to już jest drugie spotkanie poświęcone temu samemu tematowi, ponieważ jednak liczba osób z potwierdzonym koronawirusem w Polsce jest coraz większa na ten moment, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy nagrywam dla Was ten materiał, to jest, to są dwadzieścia dwie osoby, ponieważ liczba osób zakażonych w Europie rośnie i jednocześnie podejmowane są kolejne kroki w celu ograniczenia rozwoju epidemii zarówno w Europie, jak i w Polsce. Zdecydowałem się nagrać ten podcast i ten materiał wideo. Mam nadzieję, że on kilka kwestii Wam rozjaśni. Ja tutaj nie będę powtarzał kwestii związanych z komunikatami Głównego Inspektora Sanitarnego, z komunikatami dotyczącymi um, ilości osób, które są w danym momencie zakażone czy poddane obserwacji w zakresie ewentualnego rozwoju objawów infekcji koronawirusowej, a także nie będę powtarzał informacji, które znajdziecie w pierwszym materiale dotyczącym koronawirusa w poprzednim odcinku, gdzie mówiłem o tym, na czym polega ta infekcja, czym są w ogóle koronawirusy, czym ten szczególnie się wyróżnia oraz jak powinniśmy sobie w podstawowy sposób z nim radzić. W tym materiale poruszę tylko kilka kwestii związanych przede wszystkim z kontaktem z podstawową opieką zdrowotną oraz z, z lekarskimi zaleceniami dla Was dotyczącymi ym, prewencji e, przed ewentualnym zarażeniem koronawirusem na terenie e, kraju. Zaczynamy. Przypomnę tylko pokrótce, że mamy do czynienia z infekcją, która dotyczy przede wszystkim układu oddechowego. W zakresie tego układu oddechowego przede wszystkim w takim pełną manifestacją tej choroby, czyli infekcji spowodowanej koronawirusem C O V dwa, tak został nazwany przez Światową Organizację Zdrowia, jest zapalenie płuc. I to jest to poważne powikłanie, które upośledza układ oddechowy i ostatecznym rozrachunku dla pacjentów, które, którzy mają przewlekłe choroby płuc, które są osobami starszymi, które są obarczone innym ryzykiem, na przykład kardiologicznym. To jest to najbardziej poważne zagrożenie, z którym powinniśmy się liczyć i które może w konsekwencji prowadzić niestety także do śmierci, które może ostatecznie doprowadzić niestety do konieczności hospitalizacji, w tym z wykorzystaniem na przykład sztucznej wentylacji. Także to jest to wszystko, czego się najbardziej obawiamy w tym momencie. Warto spojrzeć nie tylko na europejskie statystyki, które zapewne stosunkowo łatwo znaleźć w polskim internecie, ale na przykład dość dobrym źródłem statystyk jest Korea Południowa, która takie statystyki prezentuje. Przebadała bardzo dużą liczbę osób, po, w okolicach stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy według doniesień między innymi business insider kropka com i w tej grupie stu kilkudziesięciu tysięcy osób mamy około sześciu do siedmiu tysięcy potwierdzonych zakażeń i liczba osób, które na terenie południowej Korei zmarła, to jest pięćdziesiąt osiem osób na ten moment. Około dwieście pięćdziesiąt to jest potwierdzone wyleczenie, no i na ten moment dziewięćdziesiąt dziewięć procent przebiegów łagodnych. Także widzimy, że to jest troszkę inny obraz niż w Europie, co prawdopodobnie ma związek z faktem, że po prostu w Europie badamy dużo mniej pacjentów, w Stanach Zjednoczonych też badamy dużo mniej pacjentów. Ja przez chwilę śledziłem stronę C D C, która podawała przez pewien krótki czas, ile tych pacjentów tak naprawdę zostało przebadanych na obecność koronawirusa. To nie były imponujące liczby, zdecydowanie o trzy rzędy wielkości mniejsze niż te w Korei w tej chwili raportowane. W związku z tym myślę, że ta statystyka będzie się tutaj zmieniać. W każdym razie zwracam Waszą uwagę na to, żebyście nie patrzyli ślepo tylko i wyłącznie na statystykę, nie patrzyli tylko i wyłącznie na e, gołe liczby związane z ilością e, stwierdzonych zakażeń oraz z ilością e, potwierdzonych przebiegów ciężkich czy problemów wymagających hospitalizacji, ale żebyście popatrzyli szerzej na to, w jaki sposób my na co dzień możemy wpłynąć na to, żeby tą transmisję tego wirusa ewentualnie zahamować. To jest niezwykle istotne, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy kontakt z osobami starszymi, z osobami schorowanymi, jeśli w naszym domu są bliskie osoby nam, które być może należą do którejś z tych grup chorych i w związku z tym wymagają większej opieki. I tutaj trzeba będzie odesłać Was do tych wytycznych, które już zostały wcześniej podane. Po pierwsze, jest to kwestia tego, abyśmy w miarę możliwości ograniczali ten bezpośredni kontakt. Mam tu na myśli przede wszystkim dbanie o higienę rąk w taki sposób, żeby w, po pobycie w miejscach publicznych, po wykorzystaniu środków transportu publicznego, jeśli jesteśmy gdzieś na zajęciach, w większej grupie osób, jeśli dotykamy różnych przedmiotów, na przykład pieniędzy, żebyśmy po prostu wymyli, wymyli ręce porządnie, zgodnie z zaleceniami Głównego Inspektoratu Sanitarnego, trzydzieści sekund mycia rąk, więc warto sobie coś podśpiewywać, to nawet może być zwykłe sto lat, bylebyśmy je dociągnęli do tej drugiej zwrotki, do końca tej drugiej zwrotki, wtedy jest szansa, że, że te trzydzieści sekund upłynie. Jeżeli mamy możliwość, to możemy następnie ręce wysuszyć i zdezynfekować. Pamiętajmy też o użyciu kremów nawilżających, ponieważ ja w swojej praktyce, dezynfekując ręce non-stop, mam ten problem, że po prostu po całym dniu one są bardzo mocno przesuszone, więc trzeba pamiętać o tym, żeby, żeby o te ręce, o te ręce dbać. Jeżeli mamy taką możliwość, to ograniczajmy kontakt z miejscami publicznymi. O tym też już wcześniej mówiłem w swoim poprzednim materiale, ale teraz to podkreślę. To zwłaszcza dotyczy osób schorowanych, przewlekle chorych, ciężko chorych. Mam tu na myśli osoby z astmą oskrzelową, przewlekłą obturacyjną chorobą płuc, problemami kardiologicznymi, cukrzycą, chorobami nerek. W taki sposób, abyśmy na przykład wychodzili w miejsca publiczne, na pocztę, do urzędu, na zakupy. Wtedy, kiedy jest tam najmniejszy ruch, mamy szansę spotkać najmniej osób. Wtedy oczywiście w ten sposób ograniczamy ryzyko infekcji. Zaraz mnie zapytacie, co z wydarzeniami masowymi. No więc już widzimy po wytycznych, że tych wydarzeń masowych organizowanych będzie coraz mniej, te największe zostają zamykane. Moim zdaniem to będzie szło dalej w tym kierunku, to znaczy będziemy się starali ograniczać transmisję tego wirusa, a w związku z tym będziemy musieli niestety ograniczać naszą obecność w skupiskach innych ludzi i do tego bardzo serdecznie i gorąco Was zachęcam. Tak jak mówię, zwłaszcza wtedy, jeżeli Wy sami albo Wasi bliscy <clears throat> jesteście w tej grupie podwyższonego ryzyka ciężkim przebiegiem. O tym, które to są grupy tego cięższego przebiegu infekcji koronawirusowej, ja już mówiłem i pisałem na swoim blogu. Przypomnę tylko, że cięższe przebiegi notuje się bardziej u mężczyzn niż u, u kobiet. Oczywiście ciężkość zależy od wieku, czyli im starszy wiek, tym cięższy jest to przebieg. No i te właśnie bardzo, bardziej powikłane przebiegi dotyczą tych pacjentów, u których występowały wcześniej już inne choroby, choroby, zwłaszcza choroby układu oddechowego, przy czym z pewnymi zastrzeżeniami, między innymi dotyczy to dzieci, to znaczy u dzieci się takiej istotnej statystycznie koincydencji nie widzi. Problemem jest być może mała liczba danych, być może po prostu mało tych dzieciaków też trafia, ponieważ dzieci są generalnie mniej objawowe w tych infekcjach i zdecydowanie lepiej je przechodzą. To jest jakby ta, ta pierwsza część tego mojego dzisiejszego spotkania z Wami, natomiast ta druga dotyczy Waszego kontaktu z podstawową opieką zdrowotną. I tutaj chciałem się posłużyć, przygotowałem sobie dla Was materiał dotyczący wytycznych ministra zdrowia, przygotowanych we współpracy z konsultantem krajowym w dziedzinie medycyny rodzinnej oraz opublikowanymi dedykowanymi podstawowej opiece zdrowotnej, czyli tam, gdzie większość z nas ma najłatwiejszy kontakt z lekarzem, no i jednocześnie jest to miejsce, w którym ja na co dzień pracuję, więc najłatwiej się mi z tej perspektywy właśnie do całości problemu odnieść. I teraz taki schemat postępowania dla podstawowej opieki zdrowotnej dotyczy na ten moment sytuacji, kiedy zgłaszamy się, rejestrujemy, chcielibyśmy konsultacji lekarskiej. No i oczywiście możemy się zgłaszać z przeróżnych powodów zupełnie nieinfekcyjnych, natomiast nie bądźmy zdziwieni, jeśli rejestracja na początek poprosi nas o nasze dane osobowe, o kontakt telefoniczny do nas i o miejsce pobytu, ponieważ to są dane, które generalnie na ten moment podstawowa opieka zdrowotna zbiera po to, żeby ewentualnie, jeśli stwierdzi u nas bądź u naszych bliskich ewentualność transmisji wirusa C O V dwa, to żeby wtedy móc odpowiednio zareagować. Więc ochrona danych osobowych ochroną danych osobowych, natomiast tu mamy zdecydowanie, zdecydowanie ważniejszy priorytet związany z bezpieczeństwem zdrowotnym, z ochroną życia i zdrowia nas samych, naszych bliskich i innych osób. W związku z powyższym nie bądźmy zdziwieni, bądźmy przygotowani na taką sytuację. To jest pierwsza część. Druga część jest taka, że jak już nas ośrodek dobrze zidentyfikuje, to Nie bądźmy zdziwieni, jeśli panie z rejestracji przystąpią do zebrania wywiadu epidemiologicznego. Po co to jest? Ano po to, żeby nam pomóc trafić w odpowiednie miejsce. No i teraz na ten moment, czyli na dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy nagrywam ten materiał wideo, tak wygląda procedura. Pamiętajcie, że jeżeli słuchacie tego materiału później, to sytuacja mogła się zmienić, w związku z tym zdecydowanie zalecam śledzić aktualne, bieżące informacje i aktualne, bieżące wytyczne w tej materii i postępować zgodnie ze wskazówkami personelu medycznego, który Was na pewno dobrze pokieruje. Natomiast na ten moment sytuacja wygląda w ten sposób, że zostanie przeprowadzona z Wami prawdopodobnie ankieta i ta ankieta jest bardzo krótka, niezależnie od tego, czy zgłosicie się telefonicznie, czy zgłosicie się osobiście, przy czym ja zdecydowanie zachęcam zgłaszać się telefonicznie do podstawowej opieki zdrowotnej, a jeżeli um, przychodnie prowadzą w tym momencie głównie rejestrację osobistą, to myślę, że w krótkim okresie czasu będą się pewnie starały przejść na tą rejestrację, rejestrację telefoniczną bardziej niż tą osobistą przy okienko. W każdym razie nie zdziwcie się, jeśli otrzymacie trzy pytania. Teraz jakie to są te trzy pytania, na które możecie się natknąć w podstawowej opiece zdrowotnej? To są trzy pytania dotyczące narażenia na ewentualną infekcję koronawirusową i one są zbierane po to, żeby właśnie pomóc Wam trafić w odpowiednie miejsce systemu opieki zdrowotnej. Pierwsze pytanie. Czy w okresie czternastu dni przebywał Pan, Pani w rejonie transmisji koronawirusa? Czyli czy ewentualnie jesteśmy mm, możliwie mm, w grupie ryzyka osób, które są podatne na zarażenie. No i te rejony endemiczne, to one się nieustannie zmieniają dla tej i dla tego wirusa. Na ten moment no, głównie mamy tutaj do czynienia z Włochami, mamy do czynienia z Chinami, więc tutaj bieżąca informacja to będzie informacja, czy w którymś z tych rejonów przebywaliśmy. Jeśli przebywaliśmy za granicą, to jest ten moment, kiedy powinniśmy o tym zasygnalizować. Rejestracja zdecyduje, co dalej. Drugie pytanie to jest, czy w okresie ostatnich czternastu dni miał pan, pani kontakt z osobą, u której potwierdzono zakażenie wirusem SARS CoV dwa. I teraz to pytanie oczywiście służy do tego, żeby sprawdzić, czy byliśmy w bezpośrednim kontakcie. Teraz muszę trochę to rozsupłać, żeby wyjaśnić, co to jest ten bezpośredni kontakt, tak? Bezpośredni kontakt to jest naprawdę bezpośredni kontakt, czyli przebywanie dłuższe, ponad piętnastominutowe, w odległości e, około dwóch metrów bądź mniejszej, tak? To jest bezpośredni kontakt, czyli jeżeli osoba, u której stwierdzono i potwierdzono w badaniu laboratoryjnym infekcję koronawirusową, jest naszym współpracownikiem i siedzi z nami biurko w biurko w tym samym pomieszczeniu, to to już spełnia kryteria, e, kryteria tego bezpośredniego kontaktu.
Ale bezpośredni kontakt to może być znacznie, znacznie mniej. To może być kilkuminutowa rozmowa twarzą w twarz w bardzo bliskiej odległości, co powoduje, że jakby ta wydzielina z górnych dróg oddechowych, to czym oddychamy, jeśli kaszlemy, jeśli kichamy, to to wszystko może się przedostać na, na tego naszego rozmówcę. No i tu w zasadzie nie ma czasu dokładnie określonego, ile to ma tak naprawdę być. Natomiast zdecydowanie to już podpada pod kryterium bliskiego kontaktu. A więc czy w ostatnich czternastu dniach taki kontakt wystąpił? Tak lub nie. No i wreszcie, czy występują objawy, objawy alarmowe. Gorączka ponad trzydzieści osiem stopni, kaszel i uczucie duszności. I teraz taki wywiad zbierany przez pielęgniarkę w podstawowej opiece zdrowotnej, rejestrację w podstawowej opiece zdrowotnej, czyli jeszcze przed naszym kontaktem z lekarzem, ma pomóc w przekierowaniu nas w odpowiednie miejsce. No i oczywiście, jeżeli nie spełniamy żadnego z tych kryteriów, nigdy żeśmy nikogo na koronawirusa chorego nie widzieli poza mm, obrazkami w telewizorze, to oczywiście mm, rejestracja normalnie nas zarejestruje na wizytę. Będziemy mogli przyjść do podstawowej opieki zdrowotnej, nawet jeżeli mamy objawy typu gorączka, typu kaszel, nawet uczucie duszności, tak? No to jeżeli to nas kwalifikuje do konsultacji lekarskiej, kryterium epidemiologiczne nie jest spełnione, no to po prostu zostaniemy zarejestrowani tak, jakby to było w warunkach takich zupełnie normalnych, czyli bez koronawirusa. Natomiast jeżeli któryś z tych kryteriów spełniamy, no to wtedy zostaniemy dokładnie poinformowani przez rejestrację, przez panie z rejestracji, panów z rejestracji, przez pielęgniarki, pielęgniarzy, bądź wreszcie, jeżeli to będzie zupełnie konieczne, to także przez lekarza, co powinniśmy zrobić dalej. I mam dla Was bardzo ogromną prośbę, żebyście dokładnie słuchali tych instrukcji, które te osoby będą Wam przekazywać, bo w zależności od tej sytuacji, w której Wy jesteście albo są Wasi bliscy, to takie sugestie zostaną przekazane albo dotyczące kontaktu z y, miejscową, właściwą dla Was stacją sanitarno-epidemiologiczną, albo z właściwym y, y, podanym przez rejestrację y, oddziałem zakaźnym, który jest w stanie wykonać badanie, albo zostanie dla Was zorganizowany transport do tego oddziału z pewnymi rygorami, z zachowaniem tych rygorów po uprzednim kontakcie i prawdopodobnie rozmowie lekarskiej, która, która ten wywiad z Wami pogłębi. Więc tutaj jest bardzo ważne, żebyście posłuchali tego, co przekazuje Wam personel medyczny i postępowali zgodnie z tymi wytycznymi, tak? Czyli jeżeli spełniacie, spełniacie to kryterium, któreś z tych kryteriów, czyli jest możliwy kontakt albo z osobą, u której potwierdzono koronawirusa, albo przebywaliście w rejonie, którym jest transmisja tego wirusa, no to wtedy w odpowiedni sposób Rejestracja bądź panie pielęgniarki Was pokierują, co należy robić dalej. To jest niezwykle istotne, bo po pierwsze, no nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której każdy telefon każdego pacjenta zaniepokojonego jest odbierza-, odbierany przez lekarzy, bo przypominam, że my na co dzień normalnie pracujemy, przyjmujemy pacjentów, pacjentów kardiologicznych, ka-, pacjentów z chorobami nerek, pacjentów z chorobami dróg oddechowych, infekcyjnych pacjentów, pacjentów do szczepień, pacjentów do planowych zabiegów. No nie możemy wisieć na tej słuchawce telefonicznej i wyłącznie konsultować osób, które dzwonią, więc musimy trochę zaufać tym osobom, które pracują z lekarzami na co dzień w P O Z-cie. Wierzcie mi, że to są naprawdę osoby, które na ten moment są bardzo mocno szkolone w tej materii. Pewnie kilka pierwszych dni będzie trochę trudniejszych, ale myślę, że potem całość się ładnie dotrze. Druga kwestia jest taka, że żebyśmy zaufali, że ten sanepid, kontakt z sanepidem jest tym właściwym miejscem i tam na pewno otrzymamy właściwą pomoc. Te numery telefonów są znane, są ogłoszone, dostępne w internecie, na stronach Narodowego Funduszu Zdrowia, Głównego Inspektoratu Sanitarnego, ale również są znane doskonale wszystkim lekarzom i personelowi medycznemu pracującemu w podstawowej opiece zdrowotnej. <clears throat> Czyli kierujmy się w odpowiednie miejsca tego systemu, podążając za tym, co podpowiedzą nam tutaj specjaliści zajmujący się zdrowiem od strony podstawowej opieki zdrowotnej. I jeszcze jedna kwestia, na którą chciałem Wam zwrócić uwagę. Jest niezwykle istotne, abyśmy pamiętali o tym, że miejscem możliwej transmisji, miejscem możliwej infekcji nie tylko wirusem e, SARS-CoV dwa, ale w ogóle paragrypy, infekcji grypowych. W tej chwili dalej jesteśmy w dość dużej ilości zachorowań na grypę w takim okresie, kiedy ta liczba zachorowań jest stosunkowo duża, więc um, chciałem Wam zwrócić uwagę na to, że zdecydowanie to jest ten, e, ten moment, kiedy warto się zastanowić, czy e, na pewno i koniecznie musimy udać się do lekarza rodzinnego, do podstawowej opieki zdrowotnej, żeby uzyskać tam jakąś konkretną pomoc. Jeżeli to jest przeziębienie, jeżeli jesteśmy osłabieni, jeżeli mamy objawy infekcyjne, a nawet nie mieliśmy kontaktu z koronawirusem, z osobą chorą, nie przebywaliśmy za granicą, zastanówmy się, czy nie lepiej jest zostać po prostu jeden, dwa dni w domu, wziąć sobie urlop albo pracę do domu, odpocząć i wtedy, jeżeli objawy ustąpią, wracać w pełni sił do pracy, nie narażać innych osób na kontakt z nami, no i ograniczyć tą liczbę osób, które w tej chwili, w tym momencie do podstawowej opieki zdrowotnej trafiają. Następna kwestia dotyczy teleporad. Jeżeli coś jesteśmy w stanie zrobić telefonicznie, uzyskać teleporadę, konsultację lekarską przez telefon, to w tej chwili te nowe wytyczne, nowe rekomendacje dotyczące podstawowej opieki zdrowotnej jak najbardziej to umożliwiają i oddają lekarzom rodzinnom, rodzinnym jeszcze więcej, może nie tyle kompetencji, bo kompetencje już były, tylko jeszcze więcej odwagi, zachęcają do tego, żeby z tych teleporad korzystać. Mamy dobę elektronicznych recept, więc jest szansa na to, żeby całkiem sporo zagadnień, na przykład dotyczących kontynuacji leczenia, móc zrealizować w ten właśnie sposób, no, czyli ostatecznie możemy przyjść na przykład na planową konsultację naszego leczenia nadciśnienia tętniczego, no może niekoniecznie teraz w marcu, ale na przykład może bardziej w czerwcu, może to będzie bardziej właściwy moment do tego, żeby porozmawiać, jeśli to nasze ciśnienie jest odpowiednio unormowane, to, to myślę, że tak właśnie można by było spróbować postąpić. Pytacie mnie też w swoich wiadomościach, co z takimi planowymi postępowaniami w zakresie prewencji chorób, czyli ze szczepieniami bądź z bilansami. Jeśli chodzi o bilanse, no to tutaj stanowiska oficjalnego na ten moment nie ma. Jeśli chodzi o szczepienia, stanowisko jest takie, żeby szczepić. Moje zalecenie dla Was jest takie: szczepić, ponieważ to jest istotne, żebyśmy nabierali tej odporności. Jeżeli mamy małe dzieci w domu, które wymagają zaszczepienia, szczepmy je zgodnie z kalendarzem szczepień. W większości zdecydowanej przychodni organizacja jest na tyle dobra, rozseparowanie strony zdrowej, dziecka zdrowego, czyli tego, które przychodzi na szczepienie, od strony infekcyjnej jest zdecydowanie na dobrym poziomie, w związku z tym myślę, że spokojnie możemy zaufać i wykonywać szczepienia. Jeśli chodzi o bilans, myślę, że to będzie kwestia zupełnie indywidualna, pewnie zależna od ilości potrzeb po stronie znowu tych pacjentów chorych. Jeżeli będzie tych pacjentów bardzo dużo, jeżeli ryzyko infekcyjne będzie duże, to wasz lekarz rodzinny najlepiej oceni, czy takie ryzyko jest, czy go nie ma i wtedy na pewno powie wam doskonale, znając, mając rozeznanie w sytuacji, czy to jest dobry moment na bilans, czy może na przykład warto byłoby ten bilans przełożyć na za jakiś czas. To są decyzje indywidualne w danych miejscach, więc posłuchajcie tego, co, co wam podpowiada dana placówka P O Z. Żadnych odgórnych wytycznych tutaj na ten moment nie ma. Podsumowując, jeśli chodzi o transmisję, starajmy się unikać bezpośredniego kontaktu, przebywania w bardzo dużych zgrupowaniach innych osób i pamiętajmy o higienie rąk, o której już wielokrotnie była mowa, co się stało nawet trochę tematem politycznym, a ja bym chciał się od tego odkleić i zdecydowanie podpowiedzieć, żeby po prostu, po prostu o tą higienę rąk maksymalnie mocno dbać. Druga kwestia jest taka, że pomóżmy pracownikom opieki zdrowotnej, w tym osobom pracującym w podstawowej opiece zdrowotnej, aby nam z kolei pomogli jak najlepiej zadbać o siebie. Oni naprawdę nam dobrze chcą podpowiedzieć, jeżeli jesteśmy w stanie zrealizować jakieś, um, jakąś pomoc zdalnie, to skorzystajmy. I trzecia rzecz, nie dziwmy się temu, że otrzymujemy jakieś nowe, dodatkowe pytania, które do tej pory nie były nam zadawane, gdy próbowaliśmy się dostać do lekarza rodzinnego. To się staje pewnym standardem postępowania właśnie po to, żeby zapobiegać ewentualnej dalszej transmisji wirusa. Jeżeli macie pytania, wątpliwości, zostawiajcie je pod wpisem, w którym ten materiał wideo się ukazał, pod podcastem, pod materiałem wideo na YouTubie. Nie obiecuję, że odpiszę od razu. Ja jestem lekarzem na co dzień pracującym w podstawowej opiece zdrowotnej, więc ten czas to, to jest czas wieczorny głównie, kiedy ja jestem w stanie poświęcić trochę więcej na to, żeby Wam ewentualnie odpisać. Natomiast staram się też na Wasze pytania na bieżąco odpowiadać, na przykład tworząc takie materiały. Jeżeli dla Was ten materiał był pomocny i przydatny, podzielcie się tym materiałem z bliskimi.
I możecie też subskrybować zarówno podcast, jak i wideo, żeby nowe materiały trafiały prosto do Was i informacje o nich również. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę Wam dużo zdrowia.